Jeśli ktoś jeszcze nie zauważył, to pozwolę sobie zauważyć, że ja w żaden sposób nie jestem ekspertem, nie czuję się ekspertem, nie robię z siebie eksperta, bo jest być może takie, nie wiem, przeświadczenie, czy jakkolwiek to nazwać, że jak ktoś gada na YouTubeku, to już o, jakiś ekspert zna się na czymś, czy coś takiego. A właśnie nie, człowieku, ja wręcz przeciwnie. Dużo mówię o tym dążeniu do spokoju umysłu, do równowagi, do balansu. Natomiast cały czas ze mną są i stany depresyjne, i ten taki bezsens. Wczoraj na przykład przez chwilę było wieczorem fajnie, akurat jak nagrywałem filmik. Aczkolwiek też nie jest łatwo mi się zbierać do tych filmików, coraz ciężej w zasadzie, jak są takie gorsze dni, to w ogóle wszystko ma sens, czy komuś się chce tego słuchać, bez sensu w ogóle. Takie właśnie ten self-talk w głowie, który próbuje mnie sprowadzić na dół, że tak powiem. Jest tego dosyć dużo. W jeden dzień więcej, w jeden dzień mniej, wiadomo, nie? Ale ostatnimi czasy jest tego dosyć sporo. I przez chwilę było wczoraj fajnie, ale gdzieś już potem wróciłem, już sobie ten, to jakoś nie wiem, wszelkie to zniewolenie przez jedzenie, bo jest to nie cały czas aktualne. Nawet nie chodzi o to, czy ja zjem mało, czy zjem dużo i tak dalej, tylko chodzi o te myśli, że po prostu wiem, że jestem takim niewolnikiem na ten moment tych myśli, że to jest dramat, nie? Nawet jak faktycznie próbuję się i trochę mi to nawet wychodzi, jest troszeczkę lepiej, jest troszeczkę spokojniej, że staram się, okej, jak musisz już jeść, to zjedz sobie, spoko, nie? I nawet przez to nie ma takiej tragedii, jeżeli chodzi o tą ilość jedzenia, nie? Ale cały czas te myśli zniewalające są obecne, zdecydowanie wyczuwam ich obecność. I cóż, i dużo jest takich stanów właśnie, kiedy chce się płakać z powodu tego całego bezsensu wokół, z powodu braku motywacji i tak dalej. Więc tak jak mówię, ekspertem, na pewno chodzącym przykładem jakby pod względem tego, jak sobie poradzić z takim nawałem myśli, nie jestem. Natomiast sobie tak myślę, że wcale nie trzeba być ekspertem w jakiejś dziedzinie. I to już jest pozytywna myśl, która mam nadzieję, staram się nie oczekiwać, nie? Ale że w jakimś sensie pójdzie odbicie, że tak powiem, i do góry. W tym momencie pójdę, jak ta myśl mi przyszła do głowy i teraz się nią podzielę, że wcale nie trzeba być ekspertem, żeby osiągnąć sukces w jakiejś dziedzinie. I nie myślę tu o jakimś sukcesie w stylu, wiesz, no tutaj zdobądź milion w rok albo schudnij milion kilo w 30 dni, czy cokolwiek, nie? Chodzi mi o to, że po prostu w jakiejś dziedzinie życia no, osiągnąć sukces. Nie wiem, co, nie chce mi się myśleć nawet nad innymi słowami, że tak powiem, nie? Ale o co mi chodzi? O to, że tak jak mówię, że wcale też nie czuję się ekspertem w jakiejś dziedzinie dietetyki, jakiegoś treningu siłowego, czyli tych elementów, które są potrzebne do zmian w sylwetce, że tak powiem. Nie czuję się nawet ekspertem, jeżeli chodzi o zakłady bukmacherskie. Bo za eksperta ja rozumiem kogoś, kto jest fanatykiem w jakimś sensie tej dziedziny, zna najnowsze badania, najnowsze, nie wiem, trendy, cokolwiek i ma całą wiedzę, że tak powiem, w małym paluszku, nie? Ale mimo tego, że nie jestem ekspertem, to co jest istotne, to zdałem sobie w pewnym momencie sprawę, że żeby osiągnąć sukces, że tak powiem, to wystarczy to 90% tego sukcesu, albo i nawet więcej, to jest tak naprawdę w większości dziedzin, a na pewno w tych trzech, o których teraz mówię, to jest 10% podstaw i skupieniu się na tych podstawach i reszta to już dopasowanie do swoich preferencji indywidualnych, a reszta 90% to są, one faktycznie stanowią być może niecałe 10% sukcesu, czyli jak chcemy już po prostu, nie wiem, być już w ogóle wybitni w czymś na przykład, nie? No to te 10% się może przydać, nie? Ale 90% sukcesu to jest te 10% jakby podstaw. Jeżeli skupimy się na tych podstawach i zaczniemy, co najważniejsze, je praktykować, to to jest tylko kwestia czasu, jak będzie fajnie, jak będzie dobrze. I tak było w zakładach, tak było w zasadzie również, jeżeli chodzi o... Tak jest praktycznie, jeżeli chodzi o jakieś tam właśnie czy zmiany sylwetkowe, czy coś takiego. Jeżeli się będziemy stosować do prostych prawideł, to nie ma szans, żeby się nie udało tak naprawdę. I myślę, że jeżeli chodzi o dążenie do spokoju ducha, do tego, żeby pozbywać się w regularny sposób, żeby stawać się coraz lepszym człowiekiem, żeby pozbywać się tych stanów czy depresyjnych, czy niskiej motywacji, czy tego bezsensu życiowego, że się nie chce, zniewolenia myśli i tak dalej, to tak naprawdę stosowanie się do 10% prawideł, a te 10% to praktyka medytacji. Myślę, że być może jakieś tam jeszcze, okej, przygotowanie jakieś tam mentalne do tego również, ale uważam, że jeżeli będzie regularna praktyka medytacji przez, nie wiem, codziennie, przez może zacznijmy powiedzmy od 5-7 minut codziennie, ale dochodząc tam do, nie wiem, myślę, że do pół godziny, myślę, że nawet, znaczy nawet nie myślę, bo jest wiele jakby tych Testimonials, tych rzeczy, które powiedzieli inni ludzie, że to działa, że tak powiem. Ja zresztą i nie tylko ja, jakby bliscy znajomi również mówią to samo, że jeżeli gdy były okresy, kiedy praktykowali przez regularny sposób, to czuli się fajnie i wszystko było takie łatwiejsze, było mniej problemów z brakiem motywacji i tak dalej. Natomiast kiedy to było łatwo o rozproszenie, kiedy człowiek się rozproszył i przestał praktykować, to wszystko znowu leci na łeb, na szyję. Ja czuję mniej więcej od jakiegoś czasu, że wiem, że powinienem to robić, ale tego nie robię, nie? I to jest taki właśnie pstryczek. Nie, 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 nie. Wiem, że mi się nie będzie chciało tego wycinać, ale to jest jedyna przyczyna, dla której <laughs> tego nie wytnę. I cóż, i to jest, no niech to będzie takie przypomnienie do samego siebie, że trzeba wrócić na tą drogę regularnej medytacji, trzeba sobie tak to wszystko zorganizować, żeby było to regularne. I to jest taki note to self. I tyle. Jest jak jest, raz gorzej, raz lepiej. I co z tego, że pieprzoną biedę klepiesz? <laughs> Tyle, miłego dnia życzę, pozdro. Pomedytowałem sobie dosłownie 15 minut. No, zakładałem nawet, że najpierw 5, ale sobie wyłączyłem budzik i uznałem, że jeszcze pomedytuję troszkę dłużej. Medytowałem 15 minut i perspektywa na wszystko się dosyć wyraźnie zmieniła. Tak sobie teraz dosyć jasno potrafię wyjaśnić, jakie są przyczyny tego niespokojnego umysłu, który cały czas, i to jest właśnie to wyjaśnienie, że cały czas oczekuję, żądam od świata, że tu będzie nagle coś wielkiego, nie wiadomo co, jakieś nie wiem, tancerki zaczną tu szpagaty mi robić, czy cokolwiek, czy ktoś wynajdzie sernik bez kalorii, czy cokolwiek, nie wiem, bez sensu gadam, nie? Ale czy właśnie nie bez sensu, właśnie, że oczekuję nie wiadomo czego od świata, od życia, a wystarczy przez 15 minut poobserwować swój oddech, a każdą inną myśl potraktować jako rozproszenie, zauważyć ją, okej, zauważyłem i wrócić do oddechu. Nawet jak są to myśli takie wydawałoby się konstruktywne, bo po paru minutach jakby właśnie medytowania, czyli obserwowania swojego oddechu w taki obiektywny, nieoceniający sposób, przyszło mi do głowy na przykład to, że kurde, jest fajnie, muszę się zastanowić, w jaki sposób sobie wprowadzić to do swojego życia codziennego, kiedy mieszkam sobie na co dzień w Czekanowie, gdzie, kiedy, dokładnie, jak długo to robić i takie zacząłem już, że tak powiem, planowanie i właśnie nawet takie coś potraktowałem jako rozproszenie. Wróciłem do oddechu i nawet w jakimś sensie takie poczułem, w jakimś sensie takie, nie wiem, wzruszenie, że faktycznie to wszystko jest rozproszenie i to wszystko wydawałoby się, że jest dobre dla mnie, że jak sobie to poorganizuję, tylko że jak się zaczyna, ja zresztą mam taką przypadłość, że wszystko, co na chwilę jest fajne, to ja zamiast się z tego cieszyć, mówię, jak z tego zrobić procedurę, żeby wszystko cały czas było super i tak dalej. I w ten sposób rzadko kiedy wracam do tego, co tak naprawdę jest wartościowe, a chcę tylko z tej wartościowej wartości zrobić jakiś produkt, który będę eksportował w jakimś sensie do swojego życia tak na dłuższą metę, a to właśnie nie o to chodzi i w jakimś sensie poczułem się wzruszony, że zauważyłem, że te wydawałoby się konstruktywne myśli również są myślami, a więc również są rozproszeniem. I wystarczyło 15 minut poobserwować swój oddech i będąc tu jeszcze godzinę temu, czułem się taki, że wszystko jest miałkie, bez sensu i tak dalej, zamknij mordę. A teraz tak sobie po tych 15 około minutach siedzenia tutaj z zamkniętymi oczami, z obserwacją swojego oddechu i tak patrzę wokół. Wszystko jest w należytym dla siebie porządku. Jestem częścią tego. To jest chyba bardzo istotny element takiego myślenia, że jestem nieodłączną częścią całego świata i czuję w jakimś sensie, a nawet bez w jakimś sensie, czuję jedność z tym światem. I w ten sposób właśnie to nasze ego umiera w jakimś sensie, nawet znowu nie w jakimś sensie, po prostu umiera. Ta skorupa ego rozpada się. I o ile to trudno wyjaśnić, ale to może i dobrze, że to trudno wyjaśnić, bo to trzeba przestać teoretyzować i zacząć praktykować. I to jest zdecydowanie myśl do siebie, żeby mniej organizować, mniej planować, a więcej praktykować po prostu i będzie pięknie. Więc to jest taki suplement do tego, co mówiłem wcześniej. Jak widać, wystarczy parę głębszych oddechów w pełnej uważności i perspektywa zmienia się dosyć mocno. I cóż, nawet miałem takie myślenie, że bo w zasadzie to, co często po swojej wypowiedzi mówię, no trochę gadam bez sensu, nie wiem, bez sensu, no, bez sensu, coś tam, w ogóle szkoda gadać, szkoda szczępić ryja, bez sensu, nie? Ale tak naprawdę minęło 4, tam, no dobra, to co teraz powiedziałem, to cały czas uważam, że ma to sens. Nawet jeżeli nie do końca jakby poprawnie wyraziłem swoje myśli, to to, co ja mam teraz w głowie, uważam, że to ma bardzo dużo sensu. I stoję za tym jak palma w kali. I przed wyjęciem kamerki miałem takie obawy, zresztą często je mam, że może nie, że co ludzie powiedzą, ale że ktoś może uznać, że to jest bez sensu i nie chce się tego słuchać i tak dalej, spoko. Natomiast wydaje mi się, i to jest bardzo często, to myśl uważam bardzo istotna, że Ja na pewno, ale myślę, że wielu ludzi tak ma, że bardzo często więcej myślimy o tym, co myślimy, że ludzie o nas powiedzą, niż ci ludzie w ogóle myślą. Znaczy nie inaczej, więcej myślimy o tym, co myślimy, że ludzie o nas myślą, niż ludzie tak naprawdę o nas myślą. Przeważnie ludzie mają w dupie to, co się dzieje i ja sobie gadam do kamerki i nawet prawdopodobnie nie będzie jakby jakiegoś ale świr gada do kamerki, czy coś takiego. Nawet gdyby było, spoko, nie? Jest okej. Jest moment, w którym jestem, w miejscu, w którym jestem, jest dokładnie taki, jaki jest. I właśnie przy uświadomieniu, czy przy doświadczeniu tego, że jestem okej z tym momentem, czuję się jego częścią nieodłączną, jest chyba tym, co sprawia, że nagle te wszystkie urojone problemy spowodowane nawałem myśli znikają. Nawet, no znikają po prostu. I cóż, dziękuję za uwagę. Pozdro.